Witam wszystkich. Dzisiaj pojedziemy zawieźć wodę dla owieczek. Wodę mam nalaną i muszę przypiąć maszt. I masztem zawiozę po prostu mauserem dla owieczek wodę. I zaraz wam opowiem trochę też, dlaczego mi nie było tak długo. Znaczy w ogóle czego tak jakoś mało nagrywam. Zaraz wam też opowiem. Wiozę wodę dla owieczek. No nie było mi ostatnio na, na YouTube, filmów nie nagrywałem. Trochę mam roboty, trochę zmian. Remont domu. Jak już ogarnę mniej więcej, to wam pokażę. Też komputer jeszcze nie złożony, bo muszę tam, no muszę tam jeszcze pomalować w tym pokoju, gdzie będzie komputer. I trochę, trochę, trochę zmian nastąpiło w moim życiu. No zaraz zobaczycie owieczki. W sumie też nie ma za bardzo co nagrywać. Chociaż mam jeszcze zaległy film z, z tego, z, z zabiegu na płatek w rzepaku. No, a teraz, a dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego maja. I zaraz trzeba, trzeba się szykować na powtórkę, poprawkę tego, tego płatka, bo mam zamiar jeszcze, jeszcze raz wjechać na ten rzepak. Coś tam pewnie też nagram z tego rzepaku, jak on wygląda. Nie mogę wziąć bardziej na siebie, bo jest za blisko szyby. Już mam chorobę zawodową. Wychodzę <laughs> i sprawdzam pasy. <laughs> Tak jakbym, nie wiem, do Polski jechał z Francji. Magda poszła wyłączyć prąd. Jo.
Teraz nie wiem, z której strony mam zawór. Słuchajcie, niech pomyślę. Chyba z tej strony. Chyba z lewej. Są Baśki tam. Dobra, gdzieś tu będzie. O, dobrze jednak. Pamiętałem, z tej strony jest zawór. Chociaż zawsze był z tej. Ale tak się nie odwrócę teraz, bo jakbym, jakbym cofnął tu do tyłu, to, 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 o, patrz.
<laughs> A, no bo przywoziliśmy w tamtym roku owiec, dostawały jęczmień.
Jęczmień zimowy chyba.
No to to one dostawały od nas.
Patrz jak wy... Ale jakie ładne kłosy, jakie długie. Niż tutaj rzadki i ładnie rośnie.
To się bez oprysku, <laughs> bez nawozu.
No, ale zobacz. A to olej chyba jakiś.
Na, na, na nawozie naturalnym.
Jednak im tędy postawię, bo jakbym tel, tylko cofnął, to nie dojechałbym blisko namiotu. Z tego względu, że koło by mi nie pozwalało, bo koło wystaje szerzej. Czekajcie, muszę podnieść chyba do góry. Jeszcze się muszę chyba wyrównać. Dobrze? Nie, chyba dobrze. Równo jest?
Nie, musisz trochę swoje prawo.
Dobra, tak myślałem, nie? Tak myślałem. Owieczki patrzą mi, co tu się robi? Co tu się wyprawia? Jakiś jeleń przyjechał. I jak teraz?
Ale co źle?
Za wąska paleta!
Czekaj, zaraz zobaczymy. Coś zobaczymy, bo coś jest na nic. Musimy zobaczyć. Musimy zobaczyć. W T F.
Za wąska paleta i spada, spadnie jedną stroną.
A, wiem, o co chodzi. Musimy ją odwrócić, wiesz? Po długości ją dać. Czyli to... O tak, o tak, tak. O tak.
Teraz.
Tylko musimy ją ustawić na środku palety, yy, Mausera, żeby się na boki nie, nie chitał. Troszeczkę w tą. Dobra. Chyba będzie. Dobrze? Zobaczymy. Chyba dobrze wyszło. Chyba wyszło dobrze. I jak?
Ja ci powiem, że to stado jest spokojniejsze.
Tak? Niż tamto? E, stabilnie stoi, okej.
No zobacz, jak, jak się poskładały wszystkie.
No. A zobaczymy, co zrobią, jak podejdę do nich.
Na pewno, tylko że po prostu
No. Boś, boś, boś. Osieńki. Jakie ciekawe. Co tam? Co tam? Maleńkie. No, tak nie uciekają, nie? Ciekawe. Grzeczniejsze. A jakie ciekawskie. Co tu się dzieje, nie?
Kurde, ale mecha. U was też taka meszka jest, gryząca. Mimo tego, że wiatr wieje, to gdzieś tak się, tak się za wiatrem ukrywają. I gdzieś tutaj do kabiny naleciało. No i po zabiegu. W sumie to czeka jeszcze tu robota, bo trzeba więcej płotków rozłożyć dookoła. Na razie tylko tak ogrodziliśmy tę małą część. Trzeba im słomy przywieźć. Siana. Ale meszka co?
Nie, nic nie gryzie.
A mnie już pogryzła. Ja mam słodką krew.
Ojej, jaki ty słodziutki.
No.